Okej, skończyłem. Ja też, o stary, co za zapierdol. Parszywy Kurowski kazał nam odstawiać swoją robotę przez cały tydzień, cały cholerski tydzień zamiatania podwórka. I to wszystko za ten numer w lesie. No tak, ale musisz przyznać, że było warto. A jak nie jak tak, jak tylko se przypomnę to co potem było, to ledwo ustać mogę. Rysiek, opowiedz jeszcze raz co było potem. Okej, potem jak Kurowski się obudził i nie znalazł swoich ukochanych kapciuszków, wpadł w nie lada panikę. Razem z panem Żyletą poszliśmy popatrzeć na widowisko, jakie robił Kurowski, biegając w kółko i drąc ryja na całego. Orzesz w mordę, porwano mnie, uprowadzono mnie, wywieziono mnie do jakiegoś lasu, a i co gorsza nie mam kapciuszków. Hehe, udało się. No chłopaki, jestem pod wrażeniem inwencji i wykonania planu, że tak powiem, lepiej być nie mogło. Oj panie Żyleta, mogłoby, gdyby tylko ten konował zaczął wołać milic. Milicja, ratunku, milicja, ratunku mnie. Dobre Rysiu, dobre, jak na zawołanie ci to wyszło. Temu przygrzało w cieniu czy jak? O co mu chodzi z tą milicją? Widzi pan, panie Żyleta, Kurowski to takie dziecko PRL-u, a swojego czasu ponoć nawet był klawiszem, raz nawet słyszałem od Romka, że jego ojciec był w ZOMO, więc u niego to takie małe zboczenie z tą milicją zostało. Aha, to wiele tłumaczy. Patrzcie, wybiega na ulicę. Stać, stać, motyla noga stać, a, orzesz w mordę jelenia szmaciarz prawie mnie rozjechał. O, zatrzymał się, no to lecę. Cześć paniusiu. Kurowski jako dziecko PRL-u nie grzeszył urodą, stylem ani manierami, a po wcześniejszej lekturze tzw. etykietek i daty ważności na trzech opakowaniach leśnego dzbana przed tzw. spożyciem capiło od niego gorzej niż od niejednych zwłok w stanie rozkładu, więc reakcja tej pani jest oczywista. Ta twarz bez emocji, te ubrania podarte i sztywne, zapach, który odstrasza nawet mydło i ten oddech mogący powalić nawet konia. To musi być w takim razie zbiegły. I teraz tu jestem, a więc taka historia paniusiu. To jak mogę liczyć na pani współpracę, to morderca, że ja, proszę nie robić mi krzywdy, że co, proszę kluczyki do samochodu, pieniądze, bierz wszystko, tylko oszczędź mnie, żeż w mordę. Posłuchaj paniusiu. I tak Kurowski tłumaczył kobiecie, że nie chce jej krzywdy zrobić przez 4 godziny. W końcu pani go zabrała, gdy przyszedł do domu walnął się trupem w miejscu, gdzie do niedawna stało jeszcze jego łóżko i przespał kolejny dzień.
Hech, uwielbiam jak to opowiadasz, zawsze jest tak śmiesznie hech. Cześć chłopaki, witam. Dzień dobry panu. I jak? Skończyliście zamiatanie na dzisiaj? Się rozumie, mamy już z głowy całą tę karę. Co pan tam niesie? O, dobrze, że pytasz mój drogi, otóż w tej małej skrzyneczce mam kilka buteleczek mojego ulubionego truneczku, że niby co, alkoholu. Marian mu chodzi o alkohol, a co to konkretnie panie Żyleta? A tam taka whisky z domieszką winka pędzonego w beczkach po piwie z domieszką zalewy z ogórków kiszonych. Panie Żyleta, to brzmi co najmniej zajebiście jak nie wykurwiście. No popieram Rysia. I jak drogie było panie Żyleta? 2 stóweczki za buteleczkę, a mam ich 6. No to ma pan, to dopiero życie. Tylko niech pan nie pokazuje tego Kurowskiemu. A dlaczego? Bo jak zobaczy, że zapłacił pan 2 stówy za buteleczkę, to zacznie pan truć ile by to było w leśnych dzbanach. To ja lepiej już lecę, jakby co wpadnijcie chłopaki do mnie, poczęstuję was gorzałeczką na ogórkach. Dzięki panie Żyleta. Ej Marian, Rychu, gdzie jesteście? Czego się kurwa jełopie drzesz? Toć stoimy tuż pod blokiem. Dobra chłopaki, bez owijania w bawełnę, potrzeba mi pomocy przy małym sprzątanku w moim domu. No i co nam do tego? Jak mi pomożecie, to dam wam ciasteczka z mlekiem. Słodycze? Trzeba było kuźwa tak od razu, już lecimy. Siemasz Romek, widzę, że odmalowałeś drzwi. Po pierwsze to naucz się chamie pukać, a po drugie musiałem odmalować je, bo były popisane, na całe szczęście miałem jeszcze troszeczkę mojej ulubionej farby. Jakbyś czasem ściągnął tę pinglę z nosa, to wiedziałbyś, że pomalowałeś je na różowo. Mniejsza z tym, bierzmy się do roboty, bo chce mi się ciastek. Orzesz w mordę, myślałem, że nie skończymy. No dobra, może być tak od biedy. No dobra, dawaj tę nagrodę. No okej. No ale Roman, co to ma za przeproszeniem twojej głupoty być? Obiecałeś ciastka i mleko. No i do czego zmierzasz? No może do tego ty człowieku po studiach, że solone krakersy to nie ciastka i na pewno nie słodycze, a do picia zamiast mleka dałeś nam wodę z kranu. Jaka praca, taka płaca. Żeż ty warchlaku rozklekotany, a sam wpierniczasz ciastka i zapijasz mlekiem, choć nic nie robiłeś. Ślepy jesteś czy co? Robiłem to, w czym jestem najlepszy. O rzeczywiście zapominałem, jaka to ciężka robota sprawdzanie stabilności krzesła. Mówię o zarządzaniu pracą, zawsze byłem w tym najlepszy. Czyżby dlatego, że sam nic nie potrafisz, czy też może dlatego, że masz alergię na robotę? Ale wy jesteście prymitywni, jak skończyliście z sucharkami to jazda, jestem zajęty.
Żeż to szmaciarz i wyzyskiwacz. Mówiłem ci, Marianku, że to u niego codzienność, on już po prostu taki jest spaczony. Racja, ale trzeba mu przyznać jedno, on wie, co to znaczy mieć syf w domu i powiem ci, że tam jeszcze więcej śmieci niż zazwyczaj nazbierało się, chyba więcej od zeszłego razu. No cóż, nie ma co się dziwić, u niego w domu jest wszystko. Gazeta z 1979, wrotki bez kółek, 6 rowerów, 12 szaf i w każdej trzyma stosy śmieci takich jak przeterminowane gazety, pisemka i tarka do ubrań. To jeszcze nic, ponoć kiedyś miał dwa pokoje, ale przeznaczył jeden na swoje graty. To on niczego nie wyrzuca, wręcz zachowuje wszystko, co znajdzie. He, o, Maciek, siemanko panowie, jak wam leci? Cześć Maciek. Maciek Kopelat, co nowego? Dokładnie to 3 lata, odkąd wyjechałem do Niemiec na truskawki. No a reszta to wiecie, czasowe przymusowe ubezwłasnowolnienie o efekcie masowym. Że co? On mówi o szkole. Aha, no dobra, rozumiem, a więc co tu robisz? No wiecie, od dziś będę mieszkał w tym tu bloku pod numerem 3. Pierdolisz. No raczej nie teraz, ale zajebioza, zaraz pod panem Żyletą mieszkasz. To skoro będziemy mieszkać w tym samym bloku, co powiesz? N. A to byśmy razem na Romka się kiedyś spiknęli, by mu wyciąć numera? To Romek jeszcze ma gdzie mieszkać. Myślałem, że sprzedał dom za nowy rower. To nie ten, to zeszły. Się rozumie, że wam podpadł. Okej, możecie liczyć na mnie. Damy wycisk tłuść ochowi. Się wie.